Długi weekend czas zacząć i zamiast męczyć Was kolejnym tutorialem, proponuję kilka dobrych rad. Na przykład wszystkie moje szablony przechowuję w ten sposób, w teczce z przegródkami. Jest to bardzo wygodne i szablony się nie niszczą. Często pytacie, co robię, gdy któryś z preparatów stanie się za bardzo gęsty. Zazwyczaj dolewam wody i mocno mieszam, ale gdy zgęstnieje mi klej z werniksem, to do kleju dolewam lakieru. Gdy dolewałam wody, to klej wtedy bardzo marszczył mi serwetki. I drugi sposób. Preparaty zazwyczaj przechowuję do góry nogami. Dzięki temu mogą mi leżakować nawet kilka lat i nie wyschną. Oczywiście coś za coś. Przechowywanie do góry nogami powoduje, że denko jest upierniczone preparatem, ale to jest tego warte, ponieważ preparaty w ten sposób przechowywane wytrzymują dużo dłużej niż obiecuje producent. Jeżeli odwrócimy pudełeczko do góry nogami, to zazwyczaj preparat sam spłynie na dół. Ale jeżeli to jest coś bardzo gęstego, na przykład pasta śniegowa, to trzeba mocno postukać, żeby preparat spłynął na dół i uszczelnił dolną część pudełka, odcinając dopływ powietrza. Zdarzają się w sklepie reklamacje. Dzwonicie i mówicie, że data ważności na opakowaniu już dawno minęła. Ten rząd cyfr i liczb, które widnieją na opakowaniu, to nie jest data produkcji, choć czasami bardzo ją przypomina. Tutaj wygląda, jakby to był listopad 2015 roku, ale taka zbieżność liczb to przypadek, bo zazwyczaj ten kod zupełnie nie przypomina daty. Data ważności opisana jest na opakowaniu i pokazuje, ile miesięcy od daty otwarcia słoika preparat będzie nam działał prawidłowo. Na zwykłej farbie tego nie robię, ale na przykład na preparatach do spękań na spodzie wypisuję sobie datę otwarcia słoika, bo zrobienie spękań, które nie wyjdą, jest bardzo bolesne. Zaschnięta pasta woskowa to żaden problem. Pamiętajcie, żeby nigdy takich suchych słoików nie wyrzucać, bo wystarczy dolać trochę terpentyny balsamicznej i ten preparat znowu będzie działał. Akurat o tym zrobiłam kiedyś dla Was specjalny film i podlinkuję Wam go pod tym wideo. Jak wymyślę jeszcze troszkę sensownych rad, to zrobię drugą część, na którą zapraszam za tydzień.